Hello dear friends, my name is Artur Cygert and welcome to another mission Szyderczy Skrót. Zapraszam, misja numer czternaście, barwy główne. W tej misji mamy tutaj za cel zniszczyć Arabów, po czym przedrzeć na, do głównego złoża. Ataku Amerykanów, a drugi o tym, że arabska baza Nowy Samarkand, którą trzeba zniszczyć. Jest tam pół tuzina szejków. Będziemy ich liczyć, czy jest ich faktycznie sześciu. Po wybraniu postaci dostajemy tutaj super, że wam najłatwiejszy sposób, jak przejść tą misję. Dwóch bazukerów, żołnierza, albo inżynier burłak i dwóch naukowców. Nie, to jest problem. Oczywiście achievementem, który chcemy zdobyć, jest zatrudnienie najemników. Tutaj są miny na początku, ale ta mina nie zadała żadnych strat. Wykończamy Arabów. Najpierw tutaj inżynier arabski Omar Ali dowodzi, albo Abdul Shifson. Ja nie będę się śmiał, nie będę szy szyderował. I teraz plan jest prosty. Zabijemy każdego Araba, który nam się nawinie. Na muszkę. Te ataki nie byłyby zbyt łatwe. Ciężko do wybronienia są te ataki arabskie, a baza arabska jest słabo broniona. Więc tutaj Sheikh Omar Ali yy, poszedł bardziej w atak niż obronę. I mam pierwszego szejka, Ahmed Sherwani. No i są bomby sylwestrowe. W dziesiątej minucie by ponasycha, donasychały naszej bazy, którą by rozdupczyły. Na, naszym celem nie jest zabicie wszystkich Arabów, gdyż chcemy zrobić wszystkie medale. Ale do tego potrzebny nam jest czas. No tutaj, tutaj jest najtrudniejszy moment, bo atakują czterech najemników. Petrojsan na żółtym, Petrowowa na czerwonym praktycznie już. Już wykończamy, wykończamy, wykończamy. Petrojsan, Petrojsana lecz. No i tutaj jest, dostaliśmy informację od Gładkowa, że Amerykanie atakują. Drugi szejk, mamy tutaj drugiego szejka. Jest tutaj ciekawa postać, bo jest to Abdul Sharif, ale on jest żołnierzem. Nie wiem, naprawdę nie wiem, o co tu chodzi, nie? Jak ktoś mi wytłumaczy, dlaczego on jest żołnierzem, prosiłbym o pilny kontakt na, na adres mailowy Discord Jakesa. Sheikh Omar! O nie, to Sheikh Omar na dziesiątym levelu! Doświadczony, bo raz te sztachety przy, przywali i musi chwilę odpocząć. Ciężką szabelkę ma. Leczy, ale my go dobijemy. Przepraszam, przepraszam, Jackes. W nagrodę zapraszam cię na twój kanał. Zrzucę wam link na koniec filmu. S. Aha, pierwsza była będzie taka, że jak najszybciej rozwalić tą bazę. Pokażę wam, jak szybko rozwalić tą bazę. No, na razie było ile szejków? W wieżyczkach siedzą ludzie. Jak wybijemy określoną liczbę osób, to oni się poddadzą. O, jest jeszcze jeden szejk, jeszcze jeden szejk. Leci na nas, no to powiedzmy, że sześciu. Abdul, Abdul coś tam. I kolejny. Ibrahim Kratoulbul. O, mamy Heike Sheyer. Mamy Heike Sheyer. Tak, wszyscy jest... Właśnie tak.
A, Hejka ma ofertę. Miny są bardzo przydatne w ataku, naprawdę. Nie chcę jej. Zbudujemy sobie pojazd Behemoth. Kolejne osiągnięcie, jeżdżąca ja forteco. Żadna broń nie zatrzyma, tymczasem trzy H G. I teraz się aktywowały bomby. Kurwa, o co tu chodzi? Dlaczego się teraz dopiero aktywowały bomby? Powiem. No i przyszedł do nas Zoniacz we własnej osobie. Zajaczowskie jednostki. Original Warnet jest zgubiony. Są jak pasożyt bez żywiciela. Jesteśmy adminami. Chcemy żyć pod wielkim tutaj przywódcą. Takim jak Pezecik. Dobra, jak będzie, kurde, chodź Zoniacz do nas. Ale jeden fałszywy ruch i kula w łeb. Zoniacza i jego, jego adminów. No i lecimy, kurde, z końcówką misji. Teraz wam pokażę, do czego Zoniacz jest zdolny. Daniel, nazywam się Daniel Gabryś i aktualnie studiuję zarządzanie. Życie na Discordzie Worowskim to piekło. Jak się nie podoba, to wyjdź z Discorda. Bez obaw, Pezecik. Już mnie nie ma. Nara. Moderatorów Original War. Co to jest baza? Baza to są budynki, nie? O ty kurwa gnoju. Original Warnet! Ona się umówia, umówiła z Devio. Romans z Devio publiczne. Steyer. Mmm, nieźle, nieźle. Odpady Original Warneta? Więc wcale nie musimy atakować Legionu, wcale nie musimy się bronić przed... Y, dziękuję wszystkim za oglądanie kolejnego szyderczego skrótu. No, ja nazywam się, o, ja się nazywałem Arturo El Cigaretto i zapraszam was na kolejny odcinek. Ostatni odcinek z kampanii rosyjskiej. Czołem!